Na ile lat planuje pan kredyt?
Na ile pan wierzy w medycynę?
Czy żałuje pan swoich grzechów?
Nie wszystkich. Niektóre były warte.
Wie pan, dlaczego pana zatrzymałem?
Tak, bo młodsi uciekli.
Proszę wyjąć wszystko z kieszeni.
Już dawno wyjąłem. Państwo wzięło resztę.
Jaki ma pan cel treningowy?
Dożyć. Reszta to bonus.
Czy mogę jeszcze jakoś pomóc?
Nie. Już wystarczy, że zastępujesz ludzi.
Potrzebuje pan pomocy przy montażu?
Nie. Ja tu przyszedłem stracić resztę cierpliwości.
Wszystko zależy od nastawienia.
Nie. Od pieniędzy.
Ma pan jakieś dolegliwości?
Tak. Rano wstaję i jeszcze żyję.
Coś nie działa?
Działa. Tylko nie ze mną.
Czy wszystko w porządku z samochodem?
Z samochodem tak. Droga dziś ma gorszy humor. Zimą lepiej słuchać drogi.
Dziadek, ty nie rozumiesz internetu.
Rozumiem. Tylko nie wierzę, że to wychowa ludzi.
Czego pan szuka?
Spokoju. Jak będzie miło, to bonus.
Ciężkie czasy, co?
Nie. Ciężkie to były. Te są drogie.
Czy coś polecić?
Tak.
Coś, co jeszcze pamięta mięso.
Kiedy pan idzie na emeryturę?
Jak państwo zacznie oddawać?
To przyszłość motoryzacji.
Wiem. Dlatego czekacie.
Proszę chwilę poczekać.
Spokojnie. Ja tu przyszedłem na starość.
Nie. To wszystko trzeba zrobić.
Nie. Ale wszystko państwo policzyli.
To wszystko?
Nie. To maksimum, na które mnie stać.
Jak się pan czuje?
Jak na swój wiek. Za dobrze, żeby było tanio.
Ma pan kartę lojalnościową?
Nie. Ja tu tylko sprawdzam, czy jeszcze żyję.
Pił pan alkohol?
Nie. Ja już nie piję. Ja pamiętam. Dzięki, że jesteście. Dbajcie o siebie. Zostańcie tu i subskrybujcie.